Dzisiaj wejherowianie i goście biegają, myślę, w przepięknym miejscu, jakim jest Park Miejski w Wejherowie. Impreza organizowana po raz dziewiąty, ale dookoła sami superbohaterowie, superbohaterki. Impreza organizowana przez Małe Trójmiasto Biega, które naprawdę niesamowicie się angażuje, otrzymuje wsparcia ze strony miasta, innych organizacji, ale to oni tak naprawdę stoją za tym wszystkim. Impreza bardzo się przyjęła i cieszy. Cieszy, widać po strojach. Sam moi znajomi, ale wiem, wiele osób, które tutaj spotykam i też niektórych już pytam, za kogo będą przebrani w tym roku, bo ich stroje czasami nas zaskakują. Choinka chodząca w czerwcu ubiegłego roku czy bałwan, to są niesamowite stroje, niesamowite prze, przebrania. Natomiast tak, tak, także cel charytatywny dla, w tym roku dla Czarka, który tutaj małego, małego wejherowianina, zbieramy te, te środki, aby pomóc rodzicom w rehabilitacji dziecka.
Dzisiejsze spotkanie jest po to, aby pomóc naszemu synowi, który choruje na stopy końsko-szpotawe. Jest to wrodzona wada od urodzenia. Często dowiadujemy się dopiero w czasie ciąży albo po ciąży o tym. Leczenie jest dość kosztowne, długotrwałe i bolesne. I jesteśmy dzisiaj tutaj po to, żeby się bawić, ale też pomagać.
Tego typu wydarzenia e, są bardzo potrzebne, dlatego że wspierają e, potrzebujących. W tym roku e, powiat wejherowski e, jako współorganizator e, tego wydarzenia e, również przyczyni się do zbiórki pieniędzy i innych e, nagród dla Czarka, który potrzebuje rehabilitacji. Frekwencja dopisała, pogoda dopisała, dzieci bawią się świetnie, dorośli jeszcze lepiej i mamy nadzieję, że, bo jest w tym to roku dziewiąty bieg, że takich biegów będzie jeszcze mnóstwo i jeszcze mnóstwo innych inicjatyw tego typu podobnych, które powiat wejherowski będzie wspierał. Takich dzieci jak Czarek jest mnóstwo, małych, większych. Koszty rehabilitacji są przeogromne i przeciętnego obywatela niestety nie stać na pokrycie tych kosztów.
Kwota no, dość duża. Jeden koszt takich butów do pomocy to jest tysiąc sto złotych. A takich butów potrzebujemy kilkanaście, ponieważ buty muszą być odpowiednio dobrane co do stopy dziecka, więc to jest koszt kilkunastu tysięcy złotych.
Z tego co wiemy, zostały wykupione wszystkie pakiety, więc cieszymy się ogromnie i wiemy też, że zainteresowanie było jeszcze większe. Tak więc cieszymy się i dziękujemy za tak ogromne wsparcie i, i tyle ludzi, którzy przyszli tutaj, żeby uczestniczyć w tym wydarzeniu.
Jestem przekonany, że impreza jest udana. siedemset osób, które dzisiaj wystartują w różnego rodzaju biegach, ale siedemset osób, które także wsparły Czarka, wsparły to jego rehabilitację. To jest dowód na to, że impreza jest udana, a w Wejherowie naprawdę wiele się dzieje ten cały weekend, ale nie tylko ten weekend to pokazuje.
No, zmotywowała nas pomoc y, młodym ludziom, którzy mają jakieś choroby czy do, do, dolegliwości. No, chcemy pomagać przez bieganie, tak? Bawimy się sportem i...
Super.
Tak.
Czy to był pierwszy raz w takim przedsięwzięciu, czy już jakoś tak cyklicznie to robicie?
W takim pierwszy raz. Ogólnie biegamy, biegamy tak sobie amatorsko, ale w takim pierwszy raz.